Dzień dobry, serdecznie zapraszam na transmisję telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Szanowny Wielki Książę Fryderyk, nasza ukochana królicza Walentynka, która zrobiła dla nas tak dużo, teraz jest już marszałkiem Armii Kniaziowskiej. Jak na to zasłużył? Szanowny Wielki Książę Fryderyk po dojściu do władzy w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku rozpoczął wielkie reformy militarne, które przyniosły wiele sukcesów Wielkiemu Księstwu Królików. Szanowny Wielki Książę Fryderyk uczynił Wielkie Księstwo Królików największą na świecie siłą militarną. Armia Kniaziowska w październiku dwa tysiące dwudziestego roku, dwa miesiące przed rządami Wielkiego Księcia Fryderyka, miała zaledwie dwadzieścia tysięcy żołnierzy. Teraz, po ponad czterech latach rządów, w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku, liczba żołnierzy wynosi sto czterdzieści tysięcy. Nie samo tylko powiększenie armii kniaziowskiej było przyczynieniem się do tego, że Wielkie Księstwo Królików ma najsilniejszą siłę wojskową na świecie. Ważnym elementem bohaterskich reform wojskowych szanownego Wielkiego Księcia Fryderyka było utworzenie nowych, zupełnie lepszych i bardziej zdyscyplinowanych i o wiele lepiej wyszkolonych rodzajów sił zbrojnych, między innymi dy- dywizje szturmowe pod dowództwem księcia generała Rudolfa, czy dywizje, czy dywizje Gwardii Kniaziowskiej, które zostały powiększone, czy dywizje Gwardii Senatu. Także każda dywizja Armii Kniaziowskiej została odpowiednio lepiej wyszkolona, przez co teraz żołnierze Wielkiego Księstwa Królików są na o wiele wyższym poziomie pod względem dyscypliny, a także przygotowania do walki, niż było to w dwa tysiące dwudziestym roku.
Szanowny Wielki Książę Fryderyk drogą dyplomatyczną, ale w szczególności militarną, bo tylko taka opcja była w większości przypadków możliwa, zapewnił bezpieczeństwo królików mieszkających poza granicami Wielkiego Księstwa Królików, wyzwalając terytoria zamieszkiwane w ponad dziewięćdziesięciu procentach przez mniejszość króliczą, tworząc wielkie, Wielkie Księstwo Królików, tak jak powinno być. Szanowny Wielki Książę Fryderyk wyzwolił dla Wielkiego Księstwa Królików księstwa dodomirowskie, regensburskie, fryszynieckie, alszańskie, reperkeckie, humboldckie, raparkackie, rudolsztackie, frysiogródzkie i kaninsiensztackie. Szanowny Wielki Książę Fryderyk zapewnił także bezpieczeństwo wewnętrzne kraju, niszcząc komunistyczną i baseniarystyczną opozycję. Baseniarystyczna opozycja próbowała przeprowadzić nielegalny zamach stanu w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, jednakże szanowny Wielki Książę Fryderyk w pierwszym szeregu w czasie powstania baseniar w Kajzerogradzie walczył i ostatecznie pokonał streamerki basenowe zamieszkujące Wielkie Księstwo Królików. Szanowny Wielki Książę Fryderyk swoimi wielkimi reformami i swoją bohaterską postawą doprowadził do tego, że Księstwo Raparkackie jest teraz wyzwolone spod antydemokratycznej okupacji wtedy istniejącej Republiki Toruńskiej. Teraz możemy się cieszyć prawdziwą króliczą demokracją, także życie pod władzą szanownego Wielkiego Księcia Fryderyka, które nie jest życiem pod władzą, ale życiem z szanownym Wielkim Księciem Fryderykiem, bo jest naszym najlepszym przyjacielem. Szanowny Wielki Książę Fryderyk przyczynił się do większego bezpieczeństwa militarnego i obronnego Wielkiego Księstwa Królików. Oto są forty w mieście Fryszyniec, które doprowadziły do zupełnej porażki armii bydgoskiej w trakcie wojny obronnej w maju i czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, które wygrało Wielkie Księstwo Królików, wyzwalając południowe ziemie zamieszkiwane przez króliki. Fryszyniec od początku był kluczowym punktem obrony przeciwko Bydgoszczy, która wtedy miała zupełnie inaczej ułożone granice z Wielkim Księstwem Królików. Gdyby nie te forty, być może byśmy przegrali całą wojnę, ale dzięki bohaterskiemu, szanownemu Wielkiemu Księciu Fryderykowi i jego wielkim bohaterskim militarnym inicjatywom zwyciężyliśmy. Obywatele i obywatelki Wielkiego Księstwa Królików mieli już tego dość, złego traktowania szanownego Wielkiego Księcia Fryderyka. Dlaczego za tyle tak wspaniałych czynów skierowanych do właśnie ich wszystkich nie dostał on czegoś znamienitego, tytułu marszałka Armii Kniaziowskiej i Wielkiego Księstwa Królików. Do tego licznie i hucznie wyszli na ulice i place, manifestując swoje poparcie wobec tego, aby szanowny Wielki Książę Fryderyk został marszałkiem Armii Kniaziowskiej.
I stało się. W piątek czternastego lutego, dzień szczególny walentynki, szanowny wielki książę Fryderyk okazał swoją wielką miłość wobec całego państwa króliczego i wszystkich ich mieszkańców, dobywając marszałkowski miecz i zostając dowódcą naczelnym całych sił zbrojnych Wielkiego Księstwa Królików. I dlatego już Wielkie Księstwo Królików nigdy nie przegra żadnego konfliktu, bo na czele króliczego państwa i króliczej armii stoi największy bohater w historii króliczej cywilizacji, szanowny Wielki Książę, Marszałek Fryderyk.